Mamy początek nowego miesiąca, a co za tym idzie kolejna porcja premier ze świata gier, filmów i seriali. Tym razem na warsztat weźmiemy najciekawsze premiery z marca. Ja jestem Hegmund, a wy oglądacie Just Geeks. Chociaż na moment publikacji odcinka jesteśmy już po premierze, to nie da się o niej nie wspomnieć. 2 lata pod postacią Batmana i strach w sercach kryminalistów sprawiły, że Bruce Wayne ujrzał najmroczniejsze oblicze Gotham City. Mając u boku jedynie garstkę zaufanych sojuszników, w tym Alfreda Pennywortha i porucznika Jamesa Gordona, i występując przeciwko skorumpowanym urzędnikom oraz osobistościom, samotny mściciel stał się w mniemaniu obywateli miasta jedynym obrońcą sprawiedliwości. W rolach głównych Robert Pattinson, Zoe Kravitz, Paul Dano oraz Colin Farrell. Następna na naszej liście jest gra o fortunę, a z wywiadu Orson Fortune wraz ze swoją doborową ekipą musi stawić czoła cynicznemu do szpiku kości handlarzowi bronią Gregowi Simonsowi, który zamierza wprowadzić na czarny rynek najnowocześniejszą technologię masowego rażenia. W głównych rolach Jason Statham oraz Hugh Grant. Przechodząc do seriali, trzeba wspomnieć o produkcji ze stajni MCU, a mowa tu o Moon Knight. Bóg Księżyca Khonshu ratuje byłego agenta CIA Marka Spectora, który staje się księżycowym rycerzem. Produkcja będzie liczyła 6 odcinków, a w roli głównej zobaczymy Oscara Isaaca. Przechodząc do gier, kolejny duży dodatek do Assassin's Creed Valhalla według słów Ubisoftu będący najbardziej ambitnym DLC w historii serii. Mało brakowało, a Świt Ragnaroku by był osobną grą. Trafiamy do mitycznej krainy Svartalfheim, która chyli się ku upadkowi. Syn Odyna Baldur zostaje uwięziony przez nieśmiertelnego ognistego olbrzyma Surtra, a najeźdźcy lodu i ognia zagrażają przyszłości dziewięciu światów. Na koniec nostalgiczny powrót dla wielu graczy, a chodzi tu o Kirby and the Forgotten Land. Najnowsza gra o sympatycznej różowej maskotce Nintendo to trójwymiarowa przygodówka platformowa. Oczywiście mowa o tytule ekskluzywnym dla konsoli Switch. Po latach produkcji w 2D najważniejszą innowacją jest fakt, że twórcy stawiają w pełni na trzy wymiary. Trafiamy do postapokaliptycznego świata przypominającego nieco The Last of Us, gdzie pozostałości zaawansowanej cywilizacji są ponownie przejmowane przez roślinność. Kirby nie traci oczywiście swojej tożsamości, więc możemy przyjmować umiejętności przeciwników poprzez ich pochłanianie. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Linki do pozostałych miejsc, w których możecie nas znaleźć, macie w opisie. Mówi do Was Hegmund, trzymajcie się ciepło, cześć!